Prowadzisz firmę w branży turystycznej lub planujesz rozwój swojej firmy w tej branży na terenie Polski Wschodniej? Chcesz zainwestować w rozwój swojej firmy? Teraz masz szansę. Możesz otrzymać pożyczkę do 1 miliona złotych z oprocentowaniem już od 1% w skali roku. Najważniejsze informacje. Brak wkładu własnego, maksymalny okres spłaty to 7 lat, karencja w spłacie do roku. Na co możesz przeznaczyć pożyczkę? Rozbudowa obiektów noclegowych i gastronomicznych, tworzenie infrastruktury sportowo-rekreacyjnej, turystyki zdrowotnej, kultury i rozrywki, rozwój transportu turystycznego, działalność agencji turystycznych i organizatorów imprez, produkcję ekologicznych produktów i regionalnych specjałów, czy rewitalizację tradycyjnych zawodów rękodzielniczych i rzemieślniczych. Ważne, nie musisz być firmą z sektora turystycznego. Wystarczy, że planujesz rozwój Twojej firmy w kierunku turystyki i dopiszesz odpowiedni kod PKD do swojej działalności. Jeśli chcesz dołączyć do grona naszych zadowolonych klientów lub dowiedzieć się więcej, zapraszamy Cię do kontaktu.